Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję Misi Episi. Misie Episie to interaktywne poniekąd misiaki, które regularnie co jakiś czas wracają w odświeżonych, odnowionych wersjach. Pamiętam, że były te misie prawie że 15 lat temu, coś koło tego, gdy moja najstarsza, nastoletnia dziś córka była malutka i one bodajże były jeszcze wcześniej, chyba nie w czasach mojego dzieciństwa, ale tak, gdy ja już byłam, tak powiedzmy, prawie że dorosła, to wtedy chyba nastolatki, czy tam trochę młodsze dzieci też się misiami episiami bawiły. Tak coś mi się kojarzy. No i teraz mamy takie oto całuśne misiaki episiaki. Tak się prezentuje miś wielkościowo. Możecie go przyczepić do plecaka, do torby, do czegokolwiek. I on też na łańcuszku ma smoczek i butelkę, dzięki czemu nie zgubimy ich i będzie je misiek miał zawsze przy sobie, bo miś po prostu ich potrzebuje. Co robi miś Epiś? Misiowi świeci się nosek, gdy miś chce spać. Misiowi Episiowi świeci się nosek. Jeżeli miś chce pić, słyszycie, jak płacze? Jeżeli damy mu pić przez 5 sekund, o, misiek się najadł i się cieszy. Misiu mówi, kocham cię, mamusiu. Misiowi może się nosek zaświecić również na niebiesko, wtedy trzeba mu dać smoczek. Jeżeli damy mu smoczek krócej niż przez 5 sekund, trzeba mu tutaj przytknąć do buzi. Wtedy miś zacznie płakać. Jeżeli damy mu zamiast smoczka butelkę, też zacznie nam tutaj szlochać. A jeżeli tego smoczka przytrzymamy mu w buzi 5 sekund, miś sobie zaśnie. Za jakiś czas on tutaj znowu zaświeci noskiem, żeby nas, czy też żeby dziecko po prostu zaczepić do zabawy, do opieki nad nim. No i to są funkcje misia Episia. Musimy go karmić, musimy go usypiać, a misiek co jakiś czas powie, że nas kocha. Miś jest uroczy, jest bardzo miły w dotyku, taki jakby trochę welurowy, czy coś w tym stylu. Na dole jest miejsce na baterię. On ma takie małe, okrągłe baterie, więc jeżeli macie chęć kupić dziecku misia Episia, to zaopatrzcie się również w zapas baterii. Misiek nie jest jakoś bardzo nachalny, on nie ma włącznika i wyłącznika, ale też nie ma opcji, żeby go samoistnie jakoś tutaj potrącić i włączyć, gdy on jest w trybie czuwania. Wystarczy mu dać butelkę, jak widzieliście zresztą misio się uruchomił i tak samo tutaj nas będzie za jakiś czas zaczepiał.
Czy nosek mu się może zaświecić teraz na niebiesko? Chyba nie. Misio po prostu jest głodny. Dobra, misiek. Zjedz i kończymy. Tak to wygląda. Recenzja misia jest również na blogu. Misi w ogóle, bo chciałam Wam pokazać, jest kilka kolorów tutaj na opakowaniu. One wszystkie są. 6 różnych rodzajów. Misie mają na sobie serduszka i całuski. Urocze są. O, jest! Udało mi się go uruchomić do spania. Nosek mu mruga na niebiesko i miś poszedł spać. Także jak mu wepchniecie smoczka do buzi, miś zamknie oczy. A gdy mu smoczka wyjmiemy, miś oczy otworzy. Także tak to wygląda. Misie Episie. Kolekcja całuski. Recenzja jest również na blogu. Serdecznie Was tam zapraszam. A w opisie jest też link do Ceneo. Tam możecie sprawdzić, w którym internetowym sklepie obecnie miśki te kupić można najtaniej i ile one kosztują. Widziałam, że cena się waha w zależności od sklepu, także warto przed zakupem zawsze sprawdzić i porównać, gdzie najtaniej, żeby nie przepłacać.